Witam dziś na kanale Inkar V jedenaście. Dziś przetestuję dla Was tablet Kruger Matz model K M zero siedem dziewięć trzy. Teraz przedstawię Wam parametry techniczne. Wielkość siedem cali, rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset I P S, proporcja szesnaście do dziewięciu, tryb panelu dotykowego pojemnościowy, multitouch pięć, procesor Rockchip trzy zero sześć sześć Cortex A dziewięć, Dual Core, Dual Core, C P U plus Quad Core, yy, proces... Jak to się nazywało? To się wytnie. To się nazywało?
Proces, układ graficzny.
Układ graficzny G P U Mali czterysta. Częstotliwość procesora jeden i sześć, RAM giga. Pamięć wewnętrzna osiem giga. System operacyjny Android cztery jeden. G-sensor tak, kamera przód zero trzy, tył dwa megapiksele. Mikrofon, głośnik, czytnik kart pamięci, port U S B, H D M I, słuchawki, zasilanie, Wi-Fi, obsługa zewnętrznego modemu Wi-Fi trzy G. Zasilanie i pojemność baterii trzy tysiące miliamperogodzin. Zawartość to tablet, oczywiście. Z boku mamy ładowarkę, instrukcję obsługi, no i gwarancję. Tutaj mamy słuchawki. Tablet wykonany jest z plastiku. Niestety zaczął już trzeszczeć. Z przodu mamy kamerę. Z tyłu też mamy kamerę. Tutaj jest napis Kruger Matz. Po boku mamy przycisk włączania, regulacji głośności, na słuchawki, H D M I, U S B i slot kart pamięci. Z boku znajduje się, e, przycisk resetu. Tutaj znajduje się mikrofon. No. No i aplikacja, dobra. Zainstalowałem Antutu Benchmark. Sprawdźmy wynik. piętnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden. Jest to niezły wid-, wynik na, na taki tablet. Może teraz gra. Subway Surf. Jeszcze raz chcę zwrócić uwagę na obudowę. To tak, gra nie ma żadnych przycinek. Procesor i karta graficzna sprawują się nieźle. Grać się dobrze gra. Nie mam do zarzucenia. Dobra. Może tyle z gry.
Przejdźmy do aparatu. Od razu muszę powiedzieć, że aparat jest bardzo, bardzo słaby. Jest to główny minus tego tabletu. Jak widać. Dobra, dalej. Teraz może byśmy wzięli wideo. Przy tej okazji pokażę, że kąty widzenia są bardzo dobre. Za sprawą I P S-a oczywiście. Wszystko dobrze widać. Dlatego tablet jest bardzo dobry do oglądania filmów. No i dobra. Teraz muzykę, przetestujemy głośnik lekko. Jest na maksa. Głośnik trzeszczy. Jest to dobrze słyszalne. No dobra, to głośnik trzeszczy. Jest to dobrze, dobrze to słychać. Głośnik ogólnie jest bardzo słaby. Główne plusy tabletu: ekran, dobry procesor i karta graficzna. Minusy to oczywiście aparat i obudowa. W skali pięciu daję tabletowi ocenę dwa plus.